Siemanko mordeczki, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Stranger Things. Zaczynamy tam, gdzie skończyłem ostatnio. Oczywiście mamy tutaj do wyboru zacząć od nowa. Możemy zresetować zapis, czego nie chcę zrobić. No i możemy na jeszcze innym poziomie trudności. Ok, mamy tutaj tuż przed wejściem do Upside Down. Ok, mamy już ciach. Wchodzimy do Upside Down. O lala! Mocno oberwał. Pierdut. Rozumiem już. Trzeba będzie zlikwidować te całe te roślinki trzeba będzie zlikwidować. Okej, teraz tutaj ciach. To już tutaj. O, i proszę bardzo. Przechodzimy dalej. Coś nie pykło. Dobra. Teraz ciach. Tutaj. Pierdut. Okej. Muszę jeszcze raz. A, no tak, trzeba wszystkie naraz. Dobrze, to już wiem, jak to mogę zrobić. Tutaj trzeba. Albo spróbujmy. O, jednak nie da rady, bo za bardzo dupnięte to było. Myślałem, że da radę po skosie. A tu nie. Aha, no tak, nie da rady przecież zmienić teraz.
Dobra, dajcie mi chwilę. Okej, to tutaj się trzeba było ustawić. Ciach i teraz tu pierdut. O kurde. Ajajajajaj, jednak się nie udało. O, w mordę, tego to się nie spodziewałem. Że będzie trudniej. O tyle trudniej, że będzie właśnie tutaj. Dobra, dajcie mi chwilę. Okej, może to w ten sposób, że trzeba podwójnie. Nie. Kurde. Normalnie nie wiem, jak dalej przejść. No to czeka mnie grubsza rozkmina. Okej, spróbujmy w ten sposób. Tak. To o to właśnie chodziło, żeby tak się zsynchronizować. Dobra, moment. Jak leśny gąszcz. Netoperki. I jakieś mamy jeszcze jedno przejście tutaj, ale przejdźmy tutaj, o. Jakiegoś mamy strażnika. Okej, mamy miśka. Ciekawe. Co tutaj dokładnie trzeba zrobić? O kurde! No nieźle. Netoperki są. Aha, czyli to było po prostu chyba wyjście z Upside Down. Teraz mamy las jakiś.
No i jak tu na przykład zmusić tego miśka, żeby zaatakował to drzewo? No właśnie, nie mam pojęcia. No właśnie, jak tutaj zrobić, żeby... No to czeka mnie gruba rozkmina. Co zrobić, żeby w ogóle tutaj się udało to wszystko, jak widzicie, się przedostać tutaj przez to. Rozumiem chyba już. Wiecie co? To trzeba tutaj strzelić i tutaj. O, i voilà. Proszę bardzo. Głodny niedźwiedź nie uwalniać, ochrona Hawkins. No, a ja uwolniłem tego miśka. Dobra, teraz zmiana na hopa. Co my tu mamy? Uwaga, straże, systemy ochronne w postaci pułapek na niedźwiedzie zostaną zresetowane automatycznie w laboratorium Hawkins. No super. Raczej powinienem w to strzelić. Jest. Okej.
A co właśnie z nim? Też się nie zmieści. Nie ma szans. Kartę mamy. Ale proszę bardzo, tam jakaś ścieżka jest. Jak widzicie, bardzo dynamicznie można tutaj zmienić postaci. Tutaj się musimy przedostać. Nie ma co marnować amunicji do procy. Dobra, śmigamy dalej. Tu mamy ul, czyli pewnie niedaleko misiek jakiś jest. Na razie jeszcze tutaj pierdut, pierdut. Okej, mamy tego miśka. Czyli już rozumiem, trzeba będzie... Okej, teraz tylko właśnie... Jak tutaj go zmusić, żeby przeszedł? A, tu jeszcze jest. Okej. To do zobaczenia za chwilkę. Proszę bardzo, trzeba było synchronicznie to zrobić. I mamy bez problemu przejście tutaj. Aha, czyli to dopiero pierwsze jest. Super.
Na razie lepiej nie zużywać amunicji tutaj. Dobra, znowu mamy amunicji trochę. Dobra, mamy znajdźkę. Okej. To teraz jeszcze tutaj trzeba by rozwalić tą kłodę, ale to za chwilę. No ale właśnie. Moment. A, bo tutaj jeszcze jest. Super. To już wiem, co należy zrobić. To teraz tutaj. Pierdut. Ciach. Aha. Czyli to muszę synchronicznie również zrobić. Ciach. Mach. Pach. I bach. Fru. Dobra, nasza. I no właśnie, znowu mamy tutaj... Tak, oberwałem, wiem. I mamy przejście. Druga bramka otwarta. Śmigamy dalej.
Mamy te nietoperze. No właśnie, mamy teraz problem, bo jest tutaj mięśniak i mamy te ule. Pyk, teraz. No to nas rozwaliło zupełnie. To już wiem, co trzeba zrobić, żeby przeżyć i rozwalić tego bęk. Proszę bardzo, mamy tą zieloną kartę z kluczem i kolejnego netoperka. Aha! No to już wiem, co trzeba zrobić, żeby tam przejść. Teraz trzeba tutaj otworzyć. Ciach. Tu się ustawić. A, widzicie, jeszcze tutaj. No, to już wszystko jasne. Trzeba to zrobić synchronicznie. Ale najpierw jeszcze kamyki. No to tak, najpierw pułapka. Teraz tutaj na miśki.
Oczywiście wiadomo, że teraz zginąłem, ale już mniej więcej wiem, jak to zrobić. Także do zobaczenia za chwilę. Okej, mamy już tak. Tutaj musimy teraz, żeby rozwalić dokładniej ten konar, musimy najpierw tutaj oczywiście teraz jako Lukas. Ciach, mamy jeszcze miśka. Ale właśnie, teraz ja nie wiem, co robić. No to chwilka. No, proszę bardzo, mamy. O to mi chodziło, żeby tutaj przetorować drogę. No dobra, ciach. Lecimy dalej. Mamy tutaj kogoś. Kto to w ogóle jest? Lukas. Coś mówi. Aha, to jest Nancy. No właśnie, właśnie. Okej, uratowaliśmy Nancy. Ale mamy tutaj jeszcze przejście. Oj, momento.
No dobra, mordeczki, mamy jako takie przejście już otwarte, ale nie mogłem zdobyć po prostu tamtych dolców. No, ale wiecie co, i tak już długo trwa ten cały odcinek, także zobaczymy się w kolejnym. Ja tymczasem uciekam na obiadek.